Bronisław Halicki urodził się w tysiąc dziewięćset czternastym roku we wsi Kopiec, powiat białostocki. Studia ukończył w Szkole Głównej Gospoda-, Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Został powołany do rezerwy w stopniu podporucznika. No i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ogólna suma jeńców polskich zagarniętych przez Czerwoną Armię wynosiła dwieście trzydzieści tysięcy. Wywiezieni z Polski na obszarze Z S R jeńcy polscy, a szczególnie oficerowie, mieszczanie, zostali w trzech głównych obozach: w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. Mój stryj był w Kozielsku. No i jakie tam e, miał przyjemności w tym obozie.
Mhm.
Więc obóz znajdował się w zabudowaniach dawnego klasztoru. Oprócz głównego kompleksu obszar poklasztorny obejmował pustelnię dawnych mnichów, eremitów, oddzielone lasem i odległe około pół kilometra. A więc miejsca były dewastowane, dawne cerkwie, dawne y, zakony i tylko aby mieli y, gdzie ulokować tych jeńców.
Mhm.
Y, w końcu listopada trzydziestego dziewiątego roku w Kozielsku było y, w tym obozie blisko pięć tysięcy osób. Przed ogólną likwidacją obozu kozielskiego, rozpoczęta w pierwszych dniach kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, znajdowało się czterech generałów, jeden kontradmirał, sto pułkowników i podpułkowników, trzysta majorów, tysiąc kapitanów i rotmistrzów, dwa i pół tysiąca poruczników i podporuczników, podchorążych około pięćset, to znaczy ogółem około cztery tysiące pięćset osób. Według listy katyńskiej Jeńcy obozów Kozielska, Ostro, Ostaszkowa i Starobielska zginęli w Rosji Sowieckiej. To opracował Adam Moszyński i było to opracowanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Książka ta ukazała się po raz pierwszy w maju tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Londynie. Długie czterdzieści lat musiało upłynąć, aby lista katyńska ofiar straszliwej zbrodni zestrzeżonej przymusem milczenia mogła ukazać się w kraju w ofic- oficjalnym biegu. W pierwszych dniach kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczęto równoczesną likwidację wszystkich trzech obozów, czyli Kozielska, Starobielska i Ostaszkowa. Likwidację tę przeprowadzono wszędzie w identyczny sposób. W tej samej porze dnia transporty ilościowo dobierane według niezrozumiałego klucza, bo później jak trzeba było strzelać w łeb, to nie można było dużo ludzi mieć przed sobą. Według opracowania Adama Moszyńskiego Lond- w Londyn tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok Halicki Bronisław w mundurze podaje, że Halicki Bronisław w mundurze urodzony w tysiąc dziewięćset czternastym roku miał znak krzyżyk tożsamości, krzyżyk numer A M trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt, podporucznik no, L Z K, to znaczy miejsce zagłady Kozielsk.
Skąd rodzina dowiedziała się, że Bronisław Halicki zginął?
Więc będąc nawet na Sybirze, to otrzymaliśmy pocztówkę. Pocztówkę i też yy, kiedyś starsi ludzie ze wsi, no cóż, wzięli tą pocztówkę do książeczki, włożyli i, i, i tak, tak ona tam została.
Mhm, tak.
To znaczy po pewnym czasie no, przeczytali i skończyło się na tym.
Czyli to by, była pocztówka wysłana przez Bronisława do was?
Tak.
I jak później się państwo dowiedzieli jako rodzina?
Jako rodzina, no to kawał czasu nikt nic nie wiedział, bo y, tutaj nie można było y, żadnej wiadomości mieć, bo y, było otoczone tajemnicą, a druga rzecz, że i nawet i nie przyznawali się, bo to byli wrogowie socjalizmu.
Tak. Tak.
Mhm. Czyli tak oficjalnie to państwo znaleźliście na liście katyńskiej nazwisko Bronisława, tak?
Tak, tak.
Czyli w jakich to mogło być latach?
To było, no jak przyjechaliśmy tu, to też nic nie wiedzieli, tylko ta pocztówka, tam te wiadomości takie szu, szu, szu.
Tak. Mhm.
I, i, i to, to mniej więcej szło. No a tak, także mało mogę, można powiedzieć o tym, jak to było, jak to się dowiadywali. Zginął, zginął. Do Polski tutaj nie przyszło wiadomość.
To ile lat miał pan Bronisław, kiedy zginął w Katyniu?
No dwadzieścia siedem lat, tak, po ukończeniu studiów nawet nie ożenił się, nic z tego i został, zginął.
Mhm. Tak. Tak. A bo jak rozumiem, pan Bronisław nie był zawodowym żołnierzem.
Yy, Nie, bo jak ukończył szkołę, to otrzymał stopień podporucznika.
Tak. Tak.
I z tego podporucznika, jak przyszedł do domu, pracował nawet w banku w Białymstoku, to praktyka, bo to jak szkoła, bo to jak szkoła handlowa, no to tam gdzieś dawali, to też było tak chyba.
W Białymstoku? Tak. Tak.
No i po, no jak to chciałem coś powiedzieć, no i jak przy, przebywał tu w Polsce i przyszedł okres, że woj-, przed wojną też do rezerwy brali.
Tak. Mobilizacja. Tak.
Mobilizacja i do rezerwy, jak posił.
Rozumiem.
Chciałem podziękować za zainteresowanie moim stryjem, no i tym wszystkim, co odczułem za ten dąb, który został tam postawiony. No i w, w ogóle za wszystkie wspomnienia, jakie dotychczas nawet z innych stron mam, że no, wspominają przyjaciele z zagranicy.
Mhm.
No i
Pod wielką mapą imperium odpocząć, jak kto potrafi. Kończymy bliską Syberią. Skrócony Kurs geografii.